Siemano, tutaj Kamil, a tu są krowy. To jest Mandzio po prostu. O, zabiję ma... Mandzio. Papa Mandzio. Dobra. To jest serwer Hypercraft i, i on może by, może nagram go dwie minuty. Dobra. Co by tu robić? Dobra, pokażę wam świniarkę i mój dom. Jeszcze. To jest świniarka. A teraz zaraz pokażę wam mój dom. To jest mój dom. Akurat. Taki fajny. A tutaj pod ziemią tu jest farma. U! Urosło. O no! Nie, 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 nie. O nie. Dobra, to już skończę ten filmik. Mnie zmartwiło to za bardzo i muszę kończyć. Trzymajcie się. Cześć.